Witam. Posiadacze telefonów Huawei mogą mieć wkrótce problem, na przykład z oglądaniem filmików na YouTubie. Google właśnie zerwało współpracę z chińskim koncernem. W tle jest wielka polityka.
Let's say China. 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 China.
Stany Zjednoczone prowadzą z Chinami wojnę gospodarczą. I Google jest w tej wojnie kanonierką. Kanonierką, trzeba to powiedzieć, strzelającą bardzo celnie. Kto poza Chinami będzie chciał kupować telefony Huawei, które nie będą miały dostępu na przykład do YouTube'a? A Huawei przecież jest jedną z najważniejszych, największych i najbardziej nowoczesnych firm chińskich. Sprawa Google'a i Huawei pokazuje, że kapitał jak najbardziej ma narodowość. Wielkie koncerny żyją w symbiozie ze swoimi ojczystymi krajami. Krótkookresowo zerwanie współpracy z Huawei'em Google'owi się nie opłaca. Ale Google'owi opłaca się jak najbardziej zwycięstwo Stanów Zjednoczonych w wojnie gospodarczej z państwem środka. Utrzymanie amerykańskiej dominacji w świecie gospodarki oznacza utrzymanie dominacji Google'a w świecie internetu. Jaka jest w związku z tym nauka dla nas? Żaden koncern nie będzie traktował nas tylko i wyłącznie po biznesowemu. Na przykład taki Volkswagen nie zbuduje w Polsce fabryki nowoczesnych samochodów elektrycznych, nawet jeśli zapewnimy mu ulgi podatkowe, rynek zbytu i znakomicie wykształconą kadrę. Po prostu Niemcom nie opłaca się, żeby Polska przeskoczyła ich technologicznie. Volkswagen co najwyżej sprowadzi do Niemiec uzdolnionych polskich inżynierów, a w Polsce zostawi montownię. Jacek Kuroń zwykł mawiać: nie palcie komitetów, zakładajcie własne. My nie powinniśmy zwalczać zagranicznych koncernów, ale budować własne. Oczywiście znajdą się malkontenci, którzy stwierdzą, że mamy za mały kapitał. To prawda. No ale z podobnym problemem borykają się inne kraje naszego regionu. Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia, Bułgaria, Serbia, Chorwacja, Ukraina czy Białoruś. Ale razem, jeśli zsumować nasze kapitały, już mamy pewien potencjał.
Moglibyśmy razem w regionie budować duże międzynarodowe koncerny. Jeśli chcemy w naszym kraju rozwoju technologicznego, musimy mieć duże koncerny, które będą ten rozwój stymulować. Jeśli chcemy coś znaczyć na arenie światowej gospodarki, musimy mieć duże firmy budowane na przykład wspólnie z Czechami czy Ukraińcami. Możemy oczywiście nie współpracować, możemy nic nie znaczyć na świecie i możemy oczywiście dalej montować pralki dla Niemca.